Siemanko, witam serdecznie. Kolejny wypadzik. Stety, niestety, wybrałem się na przechodzone pole. W planach był las, w którym byłem poprzednim razem, gdzie wpadły te krzyżyki. Niestety sytuacja, jaka wynikła w ostatnich dniach, nie pozwala mi wejść do lasu. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Także wybrałem się, mówię, jadę na te poletko. No i nawet fajnie, bo widzę, połowa pola została zaorana, także jak to mówi Maciej z kanału Kompania Braci, którego serdecznie pozdrawiam. Drugie rozdanie <laughs> na tym poletku. Zobaczymy, może coś jeszcze wpadnie. No i chodzę tak z pół godzinki, może trzydzieści pięć minut. Kilka rzeczy wpadło, ale same sztrucle. Z ciekawszych rzeczy ten cypelek od klamry. Fajny, spory. No i taki guziczek mały. Nie wiem, czy to arseniak, ale widać, że jakiś grawer, kwiatuszek był robiony. Tak poza tym dwa perełki, pięć groszy oraz dwadzieścia, fenolek z cesarstwa oraz dyszka adolfowa. No i zobaczymy. Też było tu ciekawie, były sreberka, były krzyżyki, medalików było sporo już. Straciłem rachubę, ile ich tu wpadło. Także zobaczymy. Oby coś fajnego wpadło. Słuchajcie, zszedłem z tego zaoranego, bo nic specjalnego tam nie wpadło. Trochę śmieci, kilka guzików, kalesoniaków. Tu jeszcze rolnik nie zdążył zaorać. Ale rozmawiałem z nim wczoraj, no i na dniach ma być zaorane i posiane, także jeden z ostatnich wypadów, jak nie ostatni tutaj. No ale to, że nie można chodzić po lasach państwowych, nie oznacza, że nie można chodzić po takich laskach właśnie, jak ten modnik, który jest prywatną własnością tego rolnika. No ale nic, nie o tym. Do lasku może później. Yy, trochę się już podirytowałem, bo nic, tak jak mówię, nie wpadało. Aż w końcu ładny sygnał. No i coś mamy. <laughs> Zobaczcie. Piękny kształt. Będzie sygnecik.
Był złocony, widać, ale piękny. No mega. Mega fancior. Zobaczcie, złocenie jeszcze widać. Kurczę, chyba srebro. Nie wierzę, będzie srebro? Czy to złocenie? To chyba złocenie. Przebija jeszcze miejscami. Ale piękny. Nie, jest próba. <laughs> Jaki fancior. Jest próba osiemset pięćdziesiąt. Ale fant. Pięknie. Słuchajcie, dam pauzę. Delikatnie go przetrę, <laughs> ale mega strzał. <laughs> Dam pauzę, delikatnie go przemyję. Tak się prezentuje. Nie chcę wyostrzyć. Srebro osiemset. Piękny strzał. Teraz słuchajcie, wzdłuż drogi zmierzam. Trochę śmieci, jak to przy drogach. No i jest moniak. No fajnie, będzie piąteczka z trzeciej Rzeszy, ale ten lepszy stop brązu aluminium. No fajnie, trochę zajechana, ale dopucujemy i będzie fajny moniak. Lubię te fenolki. Super pogoda ogólnie, ciepełko, lekki wietrzyk. Także piękne warunki na spacery. Dobra, lecę dalej. Kolejny moniak, nic specjalnego. Ale jeżeli nic specjalnego nie wpada, to trzeba pokazywać wszystko. Fenolek, trzecia Rzesza. I lecę dalej. No i kolejna krągłość. Sprawdzamy razem. O, kolejna piątka tym razem. Ten gorszy stop, choć jak widzicie, tutaj piaskowa ta gleba i one ładnie wychodzą. czterdziesty rok. Dobra, lecę dalej. A to ci numer, słuchajcie, tutaj ta monetka. Niecały metr dalej kolejny sygnał. Jest guzik.
No, ale piękny. Piękny guziczek z cesarstwa niemieckiego. Ucho jest. Super. No pięknie. Chyba z Berlina, ale doczyszczę w domu. Super stan. No pięknie. Kurczę, pole tak przechodzone przez nas i dalej coś wyskakuje. Także czekam jeszcze tutaj na orkę. I może, może jeszcze uda mi się przed posianiem tutaj pośmigać. Bo tak jak mówię, na tej połówce więcej tych fantów było. No super fant. Piękny stan. Dobra, słuchajcie, lecę dalej. No i słuchajcie, kolejny moniak. Malutki, wydaje mi się, że boratynka. Aż dziwne, bo tutaj <laughs> stawaliśmy autami. Rozchodziliśmy się tutaj. I aż dziwne, że tu jeszcze sygnały są. Heh, nie boratynka, srebro. Zobaczcie. Ale fancior. Jeden groszyn. Ale piękny. Mennica Wrocław. Nie będę jej tutaj tar, ale jest piękna. Ale fancik. <laughs> Jest sreberko, słuchajcie. No mega. Taki nie za ciekawy ten sygnał był. Ale kopię wszystko. No super. Jak mówię, zmierzam tutaj, wejdę w ten lasek. Idę tak na przełaj, na ukos, przez pole. I pochodzę chwilę w młodniku. A tu taka niespodzianka. No piękna monetka. Domyję w domu. Będzie się pięknie prezentować. Jeszcze mi uciekła. Super. <laughs> Jest fancior. Elegancko. <sighs> Piękna pogoda. I fanty dopisują. Dobra, słuchajcie, lecę dalej. No i słuchajcie, kończymy. Kończymy na dziś. Podsumowanko. No, jak na te przechodzone pole i dosyć krótki czas, to jestem bardzo zadowolony. Kilka naprawdę fajnych fantów, jak na przykład ten guzik urzędniczy. No chyba mistrz wypadł. Kawał srebra.
No a z monetek wygrała. Wygrał ten jeden groszem. Srebereczko piękne. No a poza tym tam fenolki. O, to piąteczka nawet ładna. No. Także coś było. Biedy, biedy nie było, także fajnie, cieszę się. Także tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie. Dodam jeszcze, że w tygodniu kolejny odcinek yy, z, z ogarkiem, tak? Z renowacją. Nie będę tutaj mówił, ale zobaczycie, zobaczycie w odcinku. Także tyle na dziś. Pozdrawiam, dużo zdrówka i do następnego.